Cześć, witamy Was serdecznie w naszym podcaście Zdrowo jest Pogadać. Z tej strony Mariusz i dzisiaj dołączyła do mnie Diana.
Hej wszystkim.
Diana jeszcze nie wie do końca, o czym będziemy sobie rozmawiać. Diana, stresujesz się naszą rozmową?
No, z tobą to jak zawsze.
Właśnie, bo chciałem Ciebie zapytać, co wpływa na to, że możemy się stresować?
No to jak odbieramy, jak interpretujemy sytuację.
A to na przykład, jak jesteśmy przygotowani do danego zadania?
No to nadal możemy się stresować, bo to będzie dla nas ważne.
Tak, ale jakbyś była lepiej przygotowana do jakiegoś zadania, to stresowałabyś się wtedy bardziej czy mniej?
Mniej.
A słyszałaś o czymś takim jak teoria transakcyjna stresu Lazarusa i Folkman?
Tak, na klinicznej.
Właśnie, tam sobie o tym rozmawialiśmy. Jest czasami tak, że dana sytuacja dla jednej osoby może być stresowa, a drugiej osobie wcale nie.
Tak.
Z czego to może właśnie wynikać?
No, jak dobrze pamiętam, bo zdałam wyjściówkę i ze szczęścia zapomniałam oczywiście, to zależy od interpretacji sytuacji.
Dokładnie. I tutaj wyszedłbym z takiego założenia, że są dwa poziomy stresu. Pierwszy, percepcja samej sytuacji i percepcja naszych zdolności poradzenia sobie z nim. Dajmy właśnie na to przykład. Ktoś ma jakieś zadanie, powiedzmy prezentacja, ktoś patrzy sobie. Okej, dobra, tutaj faktycznie chyba mogę się stresować w tej sytuacji. Nie lubię za bardzo tych wystąpień publicznych, nie wiem, no może im się nie spodoba, w sumie co ja tam mogę powiedzieć. A druga osoba może sobie powiedzieć, fajne wyzwanie, fajny challenge i faktycznie dalej przejdzie sobie na ten głębszy poziom, czy mam odpowiednie kompetencje do tego, czy nie mam. A słuchaj, a po co nam jest w ogóle ten stres? Jest jakoś, nie wiem, jakieś uzasadnienie na to? No bo w sumie mogę sobie pomyśleć, okej, tyle się mówi o tym stresie, że utrudnia mi to, utrudnia mi jakieś kolejne zadanie, no to po co on mi jest potrzebny?
Stres nas przygotowuje do działania.
Dokładnie, nawet z takiej powiedzmy perspektywy ewolucyjnej zginęlibyśmy jako gatunek, gdyby nie ten stres. Czyli właściwie on nam uratował cały gatunek i możemy sobie tutaj siedzieć teraz i nagrywać podcasty, ale tak jeszcze od tej strony chemicznej działa tam, jak wiemy, kortyzol, który uwalnia dopaminę, ona z kolei poprawia nam uwagę, koncentrację przed jakimś zagrożeniem, ale tak samo przed jakimś wyzwaniem. Tam dochodzi jeszcze noradrenalina, która ma właśnie też tego typu działanie. Jesteśmy lepiej przygotowani na takie jakieś wyzwanie. A jak ci się wydaje, są jakieś sposoby, żeby okiełznać stres?
Na pewno są.
Jest coś takiego właśnie w psychologii jak eustres i dystres. Kojarzysz te pojęcia?
Tak, eustres to pozytywny, a dystres negatywny.
Jest coś takiego jak ten pozytywny stres. Może to tak dziwnie brzmi, czy jak uważasz?
No dla mnie nie, bo to chyba zależy od tego, jak my odbieramy stres. Bo jeśli odbieramy stres jako naszego wroga, to wiadomo, że on będzie negatywny. Natomiast jeśli zinterpretujemy objawy stresu jako gotowość do podjęcia jakiegoś tam działania, no to wiadomo, że on będzie dla nas pozytywny, no bo wtedy wiemy, że jesteśmy gotowi.
Dokładnie i często mówi się o tych negatywnych skutkach stresu, które są i trzeba o nich pamiętać, trzeba mieć ich świadomość, bo mają negatywny wpływ na zdrowie, ten stres długoterminowy szczególnie, ale jest przecież stres pozytywny. Jest ten stres, który może nam pomagać. I chciałem Cię, Diana, jeszcze zapytać, jak sobie radzisz w sytuacjach stresowych? Masz może jakieś tipy dla naszych słuchaczy? Jak mogą poradzić sobie ze stresem?
Może to zabrzmieć głupio, ale przypominam sobie, kiedy się stresuję, że to tylko sytuacja, którą odbieram jako stresującą i że ja nie umrę od tego na pewno. Na przykład jak przedstawiam prezentację, to przecież nikt mnie nie zabije, jeśli popełnię błąd albo cokolwiek jeszcze. To po pierwsze. Po drugie, ja regularnie medytuję i zauważyłam, że podczas stresujących sytuacji nie odbieram tego tak jak wcześniej. To zmniejszyło poziom odczuwanego stresu i też podczas stresujących sytuacji ja oddycham i to bardzo pomaga.
Faktycznie, ja wiele w ogóle czytałem na ten temat, jak medytacja pomaga nam w sytuacjach stresowych i osobiście też stosuję tę metodę. Właśnie, jak słyszę takie pojęcie okiełznać stres, no to chcę przede wszystkim wiedzieć, co mam okiełznać. Dlatego staram się jakoś nazywać tę sytuację. Okej, w danej sytuacji mogę nie być pewien do końca mojego przygotowania, dana sytuacja może być dla mnie nowa, ale już przynajmniej staram się nazywać to, co mnie stresuje. Samo nazywanie sprawia, że niweluje się we mnie to uczucie napięcia. Kolejna taka rzecz, którą stosuję, staram się mieć ten mój cel przed oczami, czyli wiedzieć, dlaczego ja robię daną czynność. Wydaje mi się, że samo znalezienie tego powodu i zobaczenie holistycznie całej sytuacji, dlaczego się w niej znajduję, dlaczego mam zrobić to, co mam zrobić, jakie to ma połączenie z całym kontekstem, że doszedłem już do jakiegoś po prostu momentu, dla którego warto nawet byłoby opanować ten stres i zrealizować to, co może mi pomóc na mojej drodze do osiągania dalszych sukcesów. I nawiązując tak jeszcze do ciekawostek, widziałem taki artykuł na temat power posing. Nie wiem, czy słyszałaś takie pojęcie.
Słyszałam już.
Ono polega na tym, że przed jakimś wyzwaniem możemy przybrać daną postawę ciała, taką, która byłaby stereotypowa dla postawy osoby pewnej siebie i w ten sposób jakoś automatycznie trochę doładować się, może tak kolokwialnie powiem, tą pewnością siebie przed jakimś wyzwaniem. Faktycznie długoterminowo nie będzie to jakieś pomocne, ale do takiego szybkiego zadania myślę, że naprawdę bardzo ciekawa metoda. Okej, Diana, a czy stres może być naszym przyjacielem?
Może być. W sumie to jest.
Właśnie, tak trochę zaczęliśmy od tego stresu bardzo negatywnie, a wydaje mi się, że w trakcie trwania naszej rozmowy wchodzimy z nim w coraz lepszą relację. Częściej stres jest dla ciebie przyjacielem czy nieprzyjacielem?
Kiedyś on był moim wrogiem, natomiast teraz zmieniłam podejście trochę. Odbieram teraz stres jako gotowość i się motywuję jeszcze bardziej. Bo załóżmy ta sama sytuacja, przedstawiamy prezentację na forum i patrzy na ciebie jeszcze cała grupa i wykładowca. No to wiadomo, że się stresujemy. I w momencie stresu mamy płytki oddech, zaczyna nam Szybciej bić serce i możemy to odebrać na dwa sposoby. Pierwszy sposób, on będzie bardziej krzywdzący, to to, że się stresuję, zaraz umrę i atak paniki mamy. Na przykład. Jak nie mamy, no to tak się będziemy stresować, że nie przedstawimy tego i koniec. Natomiast jeśli odbierzemy te objawy jako pełną gotowość, to to nam jakby, to nas motywuje i jesteśmy jeszcze bardziej silniejsi. I to podejście pomaga.
Podczas tego, jak opowiadałaś o tym stresie, mogłaś zauważyć, że potakiwałem ci głową, bo faktycznie mam naprawdę bardzo podobne doświadczenia w tym zakresie. Widzę jakieś te sygnały z ciała, no to od razu mówię, okej, jestem przygotowany na to wyzwanie, jestem przygotowany na ten stres. Także cieszę się, że podeszliśmy do tego tematu stresu trochę od takiej innej strony i myślę, że warto zauważyć, jaki on może mieć pozytywny wpływ na nas i jak z tego wroga możemy zrobić sobie świetnego sojusznika, który będzie nam pomagał w wielu trudnych sytuacjach. Diana, naprawdę bardzo serdecznie dziękuję Ci za dzisiejszą rozmowę, a Wam za wysłuchanie naszej pogadanki. Do usłyszenia następnym razem.